Hej, witam was bardzo serdecznie. Tutaj oczywiście Kałach. W tym odcinku, tak jak obiecywałem, dowiemy się, co się stanie. No i się dowiedzieliśmy, skończyliśmy cel obrona Czechosłowacji. Robimy sobie teraz roszczenia wobec Transylwanii i mamy odpowiedź. Odpowiedzi mogą być trzy. Czechy mogą się nie zgodzić i wtedy nic im nie możemy zrobić z tego powodu. Czechy mogą zostać naszą marionetką lub, lub mogą zostać przez nas zaanektowane. Czechy wracają do korony. Po trwającej do późnych godzin nocnych, po trwającej do późnych godzin nocnej rozmowie z, na najwyższym szczeblu rząd Czech postanowił, to powinno być z dużej litery w sumie, nie wiem, tak mi się wydaje, tak kosmetycznie to nie fajnie wygląda. Postanowił przyjąć naszą propozycję i ogłosił, że Otto von Habsburg jest królem Czech i Mark, yy, margrabią Moraw, okej. Okay. Żołnierze dawnej armii Czech przysięgli wierność nowemu władcy, a administracja cywilna obu państw została połączona. Państwo Austro-Węgry dokonuje aneksji na Czechosłowacji. To kolejny krok ku odzyskaniu naszego dziedzictwa. Super sprawa. dwadzieścia osiem dywizji bym prosił tutaj, jak najszybciej. Indyjski Kongres Narodowy, tutaj nic nam nie wyskoczył event w ogóle o tym, że bierzemy Czechy do siebie. Broń tutaj, okej, tak to zostawmy. Artyleria będzie mi czymś bardzo potrzebnym. I to nie żartuję. Zróbmy to tak i sprzęt wsparcia tak i nawet mogę broń dorzucić jedną. Czyli tu będzie stówka, tu będzie to i artyleria. E, czegoś mi brakuje, tak? No musimy handlować stali więcej, potrzebuję od Związku Radzieckiego i wolframu. Będę może nawet być, mógł być w stanie wyedytować te template'y, więc to też jest ciekawe. Dobra, zbierzmy całe wojsko czeskie. Dobra, mamy dwadzieścia dwie czeskie dywizje. E, trzysta artylerii na minus, tragedia. Mhm, dobrze. Edit. Na podstawową piechotę tych. trzysta tysięcy manpowera. Wow. This is good. This is actually good. Dobra, mamy dwadzieścia dwie dywizje. Prosiłbym to szkolić. Niemcy co robią? Unowocześnienie armii. Dwa. Wow, mamy wolne fabryki. Jejku, Austro-Węgry, odradzamy się. Super sprawa. Super sprawa. Znowu mi czegoś brakuje. Stali. Aj, aj, aj. Dobrze, i będziemy robili roszczenia wobec Transylwanii teraz. dwadzieścia pięć dywizji mamy tutaj. Eee... Te dywizje będą czekały w pogotowiu i będą się po prostu trenować. Czegoś mi znowu brakuje naprawdę? Nic, niczego już mi nie brakuje. Super sprawa. Czyli tak, odro- yy, nasze Austro-Węgry powstają, prawda? Jak Feniks z popiołów, jak to ktoś, yy, jak to tam w evencie napisali, jak Feniks z popiołów, panowie. Yy, jakbym teraz, patrzcie, mam minus, mam dziewięćset arty na plusie. Jakbym teraz dodał tutaj dwie artylerie, raz, nie, dwa. Artyleria na minusie dwa tysiące, o mój Boże. Trochę za dużo, trochę za dużo. Fakt, że dodałem tutaj ogrom fabryk. Dobra, mm, usunąć mi template'y, te czeskie, bo to jest, to jest słabe.
Zostawię sobie Armor Division tylko, czeską. To usunę. Chroska dywizję to jest czechosłowacka dywizja górska. Tutaj bym dodał tylko wsparcie arty, zwiad i saperów i to bym tak zostawił. I ty będziesz dobrą dywizją górską. Ciebie usunę, ciebie zostawię, ciebie usunę, ciebie usunę. I to zostawimy. I te dywizje górskie będą produkowane. Tylko potrzebuję nadgonić jeszcze sprzęt wsparcia. Dodałem wam tu dosyć dużo fabryk, więc powinniście to zrobić. Naprawdę to powinno być zrobione super, nie? Na poziomie.
Utasítások.
Eee, świetnie, mój marszałek dostanie teraz generalicję. Eee, na, na, kurde, już się zaczynam jąkać. Mój marszałek nie dostanie generalicji, tylko dostanie nowe dywizje na granicy z Węgrami, na granicy z Rumunią wyślę, z Węgrami znowu.
Indulásra kész. Készen állok.
I trenujmy dalej. Mam trzysta tysięcy manpowera, czterdzieści trzy tysiące broni, lecz mam niewystarczająco dywizji yy, sprzętu wsparcia. Dobrze, panowie, you gonna train, wy się musicie trenować, to też się musi trenować. Nie wiem, czy moja armia będzie w stanie się przeciwstawić yy, oczywiście tym Niemcom. Yy, tego wam naprawdę nie powiem, bo nie mam pojęcia. Atak armii czy obrona armii. Weźmy obronę armii na początku. Lepiej być przygotowanym na najgorsze. Yy, roszczenia wobec Transylwanii, panowie. Kiedy się skończy robić doktryna? sto siedemdziesiąt dni. No, szkoda. Rumunia odmawia oddania Transylwanii. Ciekawe. Ciekawe. E, Ciekawe. To bardzo wymowne, że rumuński ambasador, którego dziś gościł Otto von Habsburg, dodał słowa jak zawsze do odmowy dyskusji na temat możliwości przekazania spornych terytoriów. Rząd Rumunii wielokrotnie publicznie odmawiał uznania naszych roszczeń, a nawet drwił z nich. Przez lata byliśmy słabi. Przez lata byliśmy za słabi, żeby odpowiedzieć, ale nie tym razem. Tym razem posunęli się za daleko. Podczas wojny gniew to zły doradca, nie będziemy się spieszyć. Yy, tym razem posunęliście się za daleko, nie? Za daleko. Zobaczymy, co się teraz stanie. Rumunia odrzuca węgierskie żądania. Termin ultimatum minął, a Rumunia nie udziela żadnej odpowiedzi. Roszczeniowe władze, row, roszczeniowe, rozwścieczone władze Węgier już potępiły rząd rumuński, stwierdzając, że dąży on do destabilizacji regionu, gdyż kurczowo trzyma się bezprawnych traktatów. Oba kraje najpierw przygotowują się już do wojny, która może wybuchnąć lada dzień. Oba kraje najpierw, najpewniej przygotowują się do wojny, która może wybuchnąć lada dzień. Boże, naj... naj... O Boże, kałach. Przemysł cywilny. I teraz tak, wybierz mediatora. Mimo poważnych napięć wciąż można rozważyć tę e, sprawę dyplomatycznie. Druga strona zwróciła się do nas e, poprzez nieoficjalne kanały i zasugerowała, że może być, e, że może nie... Czekajcie, zasugerowała, że być może nie opanowałby przeciwko... Opo- opanowałaby e, przeciwko rozsądzeniu sporu przez komisję złożoną, ale to kogo wybrać teraz?
Kogo poprosimy o wystąpienie w naszym imieniu, tak? Czyli Niemiec. Wy, wiecie co? Wezmę Niemców, zapytam. Niemcy może mi pomogą. Rumunia oddaje Transylwanię i tak powinno być. Tchórzliwi Rumuni nie chcieli zmierzyć się z potęgą naszych wojsk i postanowili zwrócić sam, postanowili zwrócić nam nasze prawowite terytoria. Cała Transylwania została przekazana naszej administracji, a nasza armia przejęła kontrolę nad tym regionem. Dziękuję.
Figyelj!
E, czyli mamy Transylwanię. I teraz praktycznie nic mi już nie zostało oprócz spojrzeć teraz w stronę Niemiec.
Figyelem!
Eee, czyżbym przewinął event, że Rumunia, że zyskałem Transylwanię? Prawdopodobnie tak. Nie dziękujcie, nie? Będziecie sobie musieli chyba chłopaki spauzować i przeczytać. Układ w Krajowej nie jest. Rumunia poszła na kolejne ustępstwa terytorialne, oddając Bułgarii Dobrudżę Południową. Aha, czyli był event o mnie też, przepraszam, no mój błąd. E, co ja bym chciał zrobić? Czysty ósmy, robimy lepsze bronie. E, wojsko bym prosił zgromadzić się w, w jednej prowincji. E, sprzęt wsparcia bym nawet ulepszył. E, stali więcej od ruskich. Sprzętu wsparcia mam na minusie dwieście sztuk, to jest niemożliwe po prostu, że mam tyle sprzętu wsparcia, przecież produkujecie y, sześć dziennie. Sorry, musiałem kichnąć, musiałem się zmutować, o Jezus. Jak w lesie normalnie, jak w lesie. To mamy ok. Co robią Niemcy? O nie, Niemcy żądają kraju sudeckiego, tak? Przestań szkolić. Kurde, Niemcy żądają Sudetów. Niemcy będą żądały Sudety. Panowie, mamy sześćdziesiąt trzy dywizje i przygotowaną armię do szturmu na Niemcy. Nie wiem, czy nam się to uda. Proszę szybko zająć wszystkie granice. Proszę was do lotniska tutaj. Yy, a was lot... Dobrze, przetransportujcie się. A was bym chciał, żebyście dominowali tutaj, nie? Okej. Latajcie sobie jakoś powoli nad Berlinem. E, mimo że nie produkuję teraz w ogóle lotnictwa, to tak latajcie. Nareszcie to leci na minus, nareszcie to leci w dół, to zaopatrzenie, bo jakbym chciał, to bym mógł wystawić więcej dywizji, nie? Tylko w tym jest problem, że nie mogę, bo mam multum po prostu sprzętu wsparcia na minusie. Powinienem w ogóle do broni dodawać fabryki i tak dalej, a ja dodaję wszystkie fabryki do sprzętu wsparcia, żeby go po prostu jak najszybciej dobić do setki. Potem sobie zrobimy jeszcze jedną artę, yy, jeszcze jedną broń. O właśnie, w ten sposób. Tak to będzie wyglądać. No nie wiem, czekajmy. Niemcy będą żądały kraju sudeckiego. Mam nadzieję, że to nie doprowadzi do wojny. Międzynarodówka, stary event. Mam nadzieję, że to nie doprowadzi do wojny, chociaż Niemcy nie mają wojsk na granicach. Eee, Francja i Wielka Brytania żądają sojusz, wsparcie tego. Zaraz sobie ogarniemy event. Zróbmy teraz e, manewr armii. E, Rzesza Niemiecka żąda kraju sudeckiego. W samym środku trwającego kryzysu e, w samym środku e, trwającego kryzysu Niemcy zażądały od nas terytorium kraju sudeckiego, żeby chronić ludność niemiecką zamieszkującą ten region. Nie ma wątpliwości, że żądania te stanowią w istocie ultimatum. Nie będzie negocjacji ani rozmów dyplomatycznych. Dostaną kraj sudecki albo chwycą za broń, żeby go zdobyć. Niech zaczną wojnę, jeżeli się ośmielą. Nie, nawet nie biorę pod uwagę drugiej opcji. I co zrobią niemiaszki? Robią roszczenia do ziem wschodnich. I chyba niemiaszki nam spękały, panowie. Chyba niemiaszki nie chcą walczyć z wielkim i potężnym imperium austro-węgierskim. Byłoby mi bardzo miło, jakbyście nie chcieli. <laughs> Weźmy sobie tutaj może architekta zbrojeniówki, tak. Maszyna licząca, dzięki. Kurde, ja ten przemysł i tą elektronikę w ogóle muszę trzymać na takim poziomie, że to jest masakra. Dobra, czyli z racji tego, że Niemcy zrobiły kupę, ja sobie mogę w ten sposób teraz yy, wyjąć te dywizje nieprzeszkolone, oczywiście, tak. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. No, musimy tam politykę naszą Austro-Węgier tutaj troszeczkę zmienić. Wy zacznijcie się trenować. Ile mam arty w tych? tysiąc osiemset. A jakbym tutaj włożył artylerię jedną i drugą, to ile bym miał na minus? Eee, dwa tysiące. Dobra, ryzyk fizyk. Kto nie ryzykuje, ten nie je. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. dwa tysiące artylerii na minus. dziesięć dziennie. Powinno być dobrze. Eee, zróbcie to tak. Zróbcie to tak. Tak. O, o, o. To, to będzie super. Dobra. Fabryki wojskowe się szybko napełnią. Szybko do wojny też nie wejdziemy, wiecie, bo gdy gramy państwem bez powiązań, to nie musimy się śpieszyć, nie musimy się martwić o nic i tak dalej. Chciałbym zabrać stąd trochę dywizji.
Készen állok. Kész.
dwadzieścia dywizji, dziewiętnaście, przepraszam, Do, dołożę sobie tutaj jeszcze jedną. dwadzieścia dywizji będzie miało za zadanie utrzymać się na granicy włoskiej. Więc te dwadzieścia dywizji też tu wyślę. Ustawię im taki plan jakby z dupy, żeby to powiedzieć, żeby tylko był, prawda? Żeby tylko mieli plan i się zaczynali szkolić na ten plan. Niemcy już mają czołgi średnie, czyli wiem, że jestem w dupie, jeżeli chcieliby mnie zaatakować. E, prawdopodobnie by mnie unicestwili. Znowu brakuje mi stali. Bardzo dużym problemem aktualnie. Bardzo dużo artylerii mi brakuje, ale artyleria się jakoś napełnia. Dobra, wy się trenujecie. Wy jesteście proszeni o podejście na granicę z Niemcami. No i te nasze Austro-Węgry urosły. Gdybym chciał, to mógłbym wypowiedzieć wojnę na przykład Rumunii, prawda? Rozwój mobilności, o, no, obrona ojczyzny, doktryna. Mógłbym zrobić obronę ojczyzny, ale czy ja bym chciał ją zrobić? Tutaj zyskam tylko roszczenia, czyli na razie mi to nie jest potrzebne. Pójdźmy dalej w przemysł, nie? Bo potrzebujemy więcej tych... Niemcy zdobywają... Ee... Kurde.
Kłajpedę zdobyli Niemcy. Znowu będzie trzeba rysować nowe mapy. Nie wiem, jestem przygotowany na te Niemcy. Mam nadzieję, że napięcie światowe osiągnie te pięćdziesiąt procent, bo zobaczcie, że rząd bez powiązań, rząd Habsburgów nie może wypowiadać celów wojennych, nie może wypowiadać wojen. Niemcy robią pakt Ribbentrop-Mołotow, czyli to wnioskuję, że to będzie już wojna światowa, w której Austro-Węgry też się będą musiały wypowiedzieć, po której stronie chciałyby stanąć. Przygotowania defensywne, dziękuję. E, oczywiście rób to, panie. Dzięki. Jedziemy do przodu. E, tysiąc pięćset artylerii na minusie. Za chwilę to będzie na fullu. Mhm. Już widzę, że ten przemysł Austro-Węgier staje się naprawdę tutaj, robi się sensowny, więc będziemy mieli co tutaj do roboty. A, a oczywiście miałem wam jeszcze powiedzieć, że tutaj kraje mają od siebie gwarancje, na przykład Rumunia ma gwarancję niepodległości od Grecji i od Turcji, Jugosławia nie ma, Bułgaria nie ma, ja miałem gwarancję, Czechy miały gwarancję, więc no ciekawe. W Rumunii jest teraz Karol drugi, tak jak są, tak, tak, tak. No i zobaczymy, co Rumunia zrobi. Co Rumunia zrobi podczas tych wojen. To może być nawet ciekawe doświadczenie. Koncern przemysłowy? A czemu nie? Bo będę badał już trzydziesty dziewiąty rok, właśnie. Trzeba się wziąć za te badania i za dodatkowe research sloty, panowie, bo to jest imba. Tu muszę, muszę zrobić sobie research slota. Przemysł razy dwa, Boże, to jest ogień. Przemysł zbrojeniowy. To idziemy dalej. Make the Austro-Hungary great again, panowie. Naprawdę. Make Austro-Hungary great again. Mógłbym produkować ciężarówki. Nie mogę, bo ja nawet nie zacząłem... Ojejku, ale dupa. Deszyfrowanie i analiza. Róbcie elektronikę dalej. Um, tu jest ok, tu jest ok, tak? Samoloty bym chciał wyłączyć na razie. Tu jest ok i tu jest ok, dobra. Sprzęt y, artyleryjski jest na minus siedemset. Ile potrzebuje jedna dywizja moja górska? tysiąc trzysta i sprzęt arty dwadzieścia cztery. Eee, wiecie co? Najśmieszniejsze jest to, że ja bym był w stanie teraz zaorać praktycznie wszystkich, jeżeli miałbym artylerię, nie? Wow, fajnie to wygląda. Lasy, prawda? Jak oddalasz, to nie widzisz lasów, ale jak przybliżasz, to już widzisz takie lasy i góry. Świetnie to zrobili graficznie, podoba mi się to bardzo. piętnaście dziewięć, tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty rok. Wow, jeden przecinek siedemdziesiąt siły politycznej dziennie. Halo, ale super sprawa, wielkie natarcie. Dziękuję, infiltracja. Yy, siła polityczna to oczywiście na yy, projektant artylerii, niech będzie. Co do manpowera to mam dwieście osiemdziesiąt tysięcy i nie wiem, czy to jest aż tak mało. Z tych dwustu osiemdziesięciu tysięcy będę musiał wystawić wojsko. Niemcy robią dymy i się na dymy szykują. Gdańsk albo wojna, to, to było do przewidzenia. E, Wolfram jeden. Jest jeszcze szansa, że będę mógł dołączyć do aliantów, prawda? I pomóc aliantom rozprawić się z Hitlerem, bo na przykład my lubiliśmy, napiszmy sobie taki scenariusz, że my lubiliśmy tutaj, jak nie rządził Hitler, tylko <clears throat> Mister Wilhelm, tak to nazwijmy, nie? Dobra, przemysł razy dwa, dodatkowy research slot. Chciałbym cię, stary, wpieprzyć tutaj, nie? Ten dodatkowy research slot. Ciebie. I robimy. Woleliśmy Wilhelma, a nie, kurde, Adolfa. Czy mają wojnę z aliantami Niemcy? Polska nie dołączyła do aliantów? Co? Ej, to, to będzie śmiechu warte. Jak oni, jak oni nie to... Halo. Join the Allies, my friend. Ruskim się drzewko nie zmieniło, tak? No oczywiście, że nie. Join the Allies. Polsko, dołącz do aliantów, do jasnej cholerki. Tworzyć frakcji z tobą nawet nie mogę. Wygralibyśmy we dwoje, kurczę. Nie mogę z Polską zrobić frakcji, no to było w sumie do przewidzenia, no. Rzesza Niemiecka wypowiedziała wojnę Luksemburgowi. Ciekawe. Teraz macie wojnę, ta? Teraz mnie, by mnie Anglicy pewnie zaakceptowali. Nie, nie zaakceptują mnie. No i czekamy na pięćdziesiąt napięcia światowego, panowie, nie? Czekamy na, na bardzo duże napięcie.
Sorakozó!
Te dywizje może niech se dadzą siana. Polska dołączyła do aliantów. Ja w ogóle artylerii nie mam. O, teraz mogę zrobić dużo dywizji górskich, tak? trzydzieści jeden. Dobra. Weź to wycofaj. Weź mi to, wystaw. dwadzieścia dziewięć dywizji górskich, panowie. Zbierać muszę siłę polityczną, nie? Na pewno. Mm. Super, przecież jak ja tutaj sześćdziesięcioma dywizjami zaatakuję Niemców od pleców. pięćdziesiąt pięć procent napięcia światowego. Patrzcie, Polska jeszcze nie zginęła. pięćdziesiąt pięć dni. Patrz. Czy ja dam radę ocalić Polskę uzasadnianiem te, y, tym celem wojennym? Czy ja dam radę ocalić Polskę? Boże, ale jak Francja przegrywa na linii Maginota, to wiedz, Kałach, że coś już jest nie tak, nie? Wiedz, że ty też możesz przegrać zaraz.
Értettem.
Ja pierdzielę, ale jaja. Nie wiem, czy jestem gotowy na tą wojnę, szczerze. Naprawdę, nie, nie mam pojęcia. Chyba nie. Polska skapitulowała upadek Warszawy. Dobra, co zrobią Niemcy?
Sorakozó!
Panie, rozstaw mi pan wojsko na całym froncie. No nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Włochy pragną zacieśnić tutaj więzy z Niemcami, rozumiem. E, przemysł zbrojeniowy. Wiecie co? Może zamiast na Niemcach, tak? Przerwij uzasadnianie. Mogę stworzyć frakcję, patrzcie, z Jugosławią, z Rumunią, wow. Wiecie, że to nie jest głupi pomysł? I ja taką frakcję stworzę, tylko jakby to nazwać? Mm, Europejska Ententa. Tak? Chciałbym to stworzyć? Europejska Ententa? Czy ja bym chciał to stworzyć? O. Czy ja bym chciał stworzyć frakcję z Węgrami? Znaczy z Rumunią i z Jugosławią.
Czy ja bym chciał to zrobić? Właśnie nie wiem.
Kész!
Sam nawet nie wiem, czy bym chciał to zrobić.
Készen állok!
dziesięć dywizji oczywiście wystawię tutaj. No mógłbym stworzyć tą frakcję teoretycznie, prawda? Z Węgrami i spróbować zaprosić Jugosławię, bo ona też jest bez powiązań. Nawet z Turkami mógłbym coś pokombinować. Oni mnie nie lubią, ale... Kurde, no nie wiem. Nie wiem, czy ta Rumunia byłaby użyteczna. Czy zaanektowanie Rumunii i Jugosławii nie byłoby lepsze. Wiecie co, panowie? Naprawdę nie wiem, co mam zrobić. Chyba będę musiał poprosić się o waszej rady w komentarzu, wiecie? Yy, no, o waszej radzie. Będę się musiał waszej rady pozyskać, waszą radę w komentarzach.
Értettem!
To sobie zacznę trenować, albo nie zacznę, bo mam zero manpowera, to po prostu wystawię to na front. W ten sposób.
Sorakozó!
Okej. Coś tam mamy.
Figyelem!
Coś tam mamy z dywizjami zrobione już, nie? Coś, coś, coś jest robione do przodu.
Figyelj!
Więc tak, przemyślmy, co by się mogło stać. Powstaje europejska ententa, która na przykład ma ze sobą Węgry i Jugosławię. Jesteśmy taką przeciwwagą. Ja wtedy muszę bronić Jugosławii od tej strony przed Włochami i muszę bronić Rumunii od tej strony <sighs> przed Niemcami. Moje osiemdziesiąt dwie dywizje wtedy lekko by się rozciągnęły, tutaj te dziesięć by się rozciągnęło. A tak to po anektowaniu Rumunii na przykład i Węg i w Jugosławii miałbym więcej manpowera i mógłbym sobie zrobić marionetki tutaj na Bałkanach, prawda? Serbię i tak dalej. Kurde, no jestem ciekaw, co mógłbym teraz odpieprzyć. Wiecie co? Umówmy się tak, moi drodzy, ok? Ja w tym momencie za chwileczkę zakończę sobie odcinek, a wy napiszecie mi, co byście chcieli zobaczyć. Czy mój podbój na Bałkanach i moje podboje, żebym podbił Rumunię i Jugosławię i zaatakował Niemcy, czy mój atak na Niemcy teraz sam, żebym zaatakował Niemcy, czy po prostu, żebym zaatakował Niemcy i spróbował zrobić z nimi frakcję, z tymi państwami tak jakby um, sąsiadującymi ze mną, powiedzmy. E, mam nadzieję, że Francja jeszcze troszeczkę wytrzyma, takie mam, no, wydaje mi się, że powinna. I ja się z wami, panowie, teraz żegnam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeżeli tak, nie zapominajcie o ocenie i o skomentowaniu tego materiału. I tyle. Ja byłem Kałach. Hejka!